Katarzyna Krawczyk jest projektantką, a w wolnym czasie również narzeczona Piotra Zelta. Para spotyka się już od dziesięciu lat i wszystko wskazuje na to, że tworzą zgodny, szczęśliwy związek. Zwłaszcza że przywiązują wagę do tych najważniejszych, małych codziennych gestów. Mam większy spokój życiowy, wewnętrzny, który Kasia mi daje, a który, mam wrażenie, przekłada się też na moją pracę. Po prostu lepiej mi idzie we wszystkich przedsięwzięciach. Nie trwonię energii. Jestem skoncentrowany na tym, co mam do zrobienia. Bardzo dbamy o to, żeby mieć dla siebie czas. Potrzymać się za ręce, poprzytulać. Bardzo sobie cenimy te momenty we dwoje. Wschody, zachody słońca. Małe rzeczy. Najważniejsze chyba jest to, że my się po prostu bardzo lubimy. I tego nam życzę na kolejne dziesięć lat, żeby to trwało. Oprócz uczucia, oprócz namiętności, która nadal jest i oby nigdy nie przygasła, żebyśmy się po ludzku lubili. To recepta na długotrwały związek, tłumaczył Piotr Zelt w rozmowie z agencją A G P A. Para podjęła decyzję o ślubie już po kilku latach wspólnego życia, czyli ani za szybko, ani za późno. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Piotr wręczył Kasi pierścionek. A jednak, mimo że była romantyczna kolacja, kwiaty, no i oczywiście pierścionek, a ślub miał się odbyć jeszcze przed wybuchem pandemii. Do tej pory nie powiedzieli sobie sakramentalnego tak. Od początku wiedzieliśmy, że chcemy ze sobą być, decyzję o ślubie podjęliśmy po paru latach. Nie ustalaliśmy konkretnego terminu ani miejsca. Wiedzieliśmy tylko, że chcemy na greckiej wyspie, ewentualnie w kameralnym miejscu w plenerze. Jednak pandemia nas zaskoczyła i nasze plany musieliśmy zmienić, tłumaczyła w Super Expressie Kasia Krawczyk. Od tego wywiadu minęło już dwa lata, a o ślubie para już nie wspomina. Prawda jest taka, że legalizacja związku nie jest dla nas najważniejsza. Pewnie się to kiedyś wydarzy, ale dla mnie ważniejsze jest to, co czujemy, jak funkcjonujemy na co dzień, podsumowuje aktualną sytuację Piotr Zelt. Zobacz też, Piotr Zelt obraził rzeczniczkę S G. Policja zrywa współpracę z aktorem. Piotr Zelt obraził rzeczniczkę Straży Granicznej. Aktorem i jego bratem ma zająć się prokuratura. Piotr Zelt w takiej branży będzie teraz pracował. Piotr Zelt zwyzywał rzeczniczkę Straży Granicznej. Szokujące, kim według niego jest Anna Michalska.